This is Tasty.
Ja napiszę piosenkę nie o miłości, chociaż będzie to powrót do przeszłości. Wiedziałam, czego chcę, co muszę zrobić, by spojrzeć przed siebie, nie bać się spojrzeć w tył. Wspomnień nie zabierze nikt, swoje pragnienia mam, swoje sny. Biegnę pod prąd, podaj mi swoją dłoń, odejdę, gdy podzieli nas los. Sobą zostanę, mogę trwać, mogę iść, biec dalej. Odnajdę kawałek nieba tylko gdy muzyka będzie ze mną, więcej nie potrzebuję nic. Nie potrzebuję nic, gdy muzyka jest ze mną, więcej nie potrzeba mi. Nie potrzebuję nic, gdy muzyka jest ze mną, niepotrzebne mi więcej nic.